W poprzednim filmie przedstawiłem wam dwa rondele koło Ząbkowic Śląskich, w Sieroszowie oraz w Baldwinowicach. Fenomenem tych obiektów jest to, że są one położone blisko siebie i dzieli je zaledwie 370 metrów. A co wy na to, jakbym wam powiedział, że jest tam jeszcze jeden rondel i nie ma tam dwóch, tylko jest ich tam więcej? Każdemu, kto się interesuje tymi obiektami, proponuję obejrzeć film do końca, bo mam jeszcze dla was jedną niespodziankę. Także nie przedłużam już i przechodzimy do filmu. Po ostatnim filmie o rondelach koło Ząbkowic Śląskich obiecałem wam, że przedstawię kolejny obiekt, który może być największym rondelem w Polsce. Jednak po tym, jak pokazałem wam, jak szukać takich obiektów na Google Earth Pro, zostałem zasypany wiadomościami z informacjami od was o kolejnych tajemniczych kręgach. Wśród wszystkich osób, które do mnie napisały, napisał do mnie pan Piotr Kubler z Sobótki, który po obejrzeniu mojego ostatniego filmu zainteresował się poszukiwaniami takich obiektów. Przekazał mi, że obok rondela w Baldwinowicach prawdopodobnie widzi jeszcze trzeci obiekt. Podszedłem do tego z dystansem, ponieważ sądziłem, że jest to raczej niemożliwe, ponieważ przyglądałem się tej okolicy ze względu na sporą liczbę tajemniczych wyróżników wokół tych obiektów, ale niekoniecznie związanych z rondelami. Następnego dnia dostałem ponownie wiadomość od pana Piotra, który wysłał mi tym razem pineskę z dokładną lokalizacją. Postanowiłem więc to sprawdzić i moim oczom ukazał się kolejny rondel, który położony jest około kilometra na północny wschód od rondela w Baldwinowicach. To konstrukcja o średnicy 110 metrów, składająca się z trzech dookolnych rowów z centralną częścią. Trzeba bardzo dobrze się przyjrzeć, ponieważ obiekt nie jest tak widoczny jak obiekt w Baldwinowicach czy w Sieroszowie, a bramy prowadzące do centrum kręgu są niewidoczne. Rondel oddalony jest o 400 metrów na zachód od wsi Piotrowice Polskie, więc przypisujemy go tej miejscowości. Największą ciekawostką jest jednak to, że wszystkie trzy rondele są położone w jednej linii, która pokrywa się z linią zachodu słońca podczas przesilenia zimowego, co czyni je wyjątkowymi i niespotykanymi obiektami na terenach Polski. Obiekt widoczny jest na Google Maps oraz na Google Earth Pro, bez konieczności użycia zdjęć historycznych, ale jeśli chcielibyśmy się cofnąć w czasie i zobaczyć ten rondel na wcześniejszych datach, to obiekt będzie widoczny, choć już bardziej słabo, na obrazach z października 2010 roku, na obrazach z września 2019 roku oraz z grudnia 2019 roku. Na innych datach obiekt jest już niestety niewidoczny. Lokalizację o rondelu w Piotrowicach Polskich dostałem od pana Piotra, ale nie mam informacji, kto jest jego pierwszym odkrywcą, bo z tego, co się dowiedziałem, obiekt był już znany wcześniej archeologom. A co wy na to, jakbym wam powiedział, że jest tam jeszcze jeden rondel?
Oczywiście, że jest. Znajduje się kilometr na północ od wsi Bobolice i niecałe 2,5 km na północny zachód od odkrytych już wcześniej trzech rondeli, a odkrył go odkrywca dwóch rondeli w Sieroszowie i w Baldwinowicach, pan Robert Szlachta. To konstrukcja o średnicy 90 metrów, gdzie widoczne są tylko dwa dookolne rowy z centralną częścią. Niestety, tak jak w przypadku obiektów w Piotrowicach Polskich, niewidoczne są bramy prowadzące do jego centrum. Obiekt słabo jest widoczny na Google Maps, ale za to lepiej jest widoczny na Google Earth Pro na obrazach z grudnia 2019 roku. Można go jeszcze zobaczyć na obrazach z kwietnia 2018 roku oraz z maja także 2018 roku. Niestety, ale na innych datach obiekt jest już niewidoczny. A co wy na to, jakbym wam powiedział, że w tej okolicy jest kolejny rondel? Prawdopodobnie tak i to nie jeden. Niestety, ale te obiekty nie są tak widoczne jak większość odkrywanych obiektów w Polsce. Jednym z takich miejsc to pole w Rakowicach, oddalone około 1,5 km na północ od rondela w Bobolicach. To krąg o średnicy około 100 metrów. Nie widać tam wyróżników rowów dookolnych, co potwierdzałoby istnienie tego obiektu, więc aby to potwierdzić, należałoby przeprowadzić tam bezinwazyjne badania geofizyczne. Tego typu odkrycia znajdują się w innych krajach, takich jak Austria czy Niemcy, gdzie badania takich obiektów potwierdziły, że są to rondele. Mogę jeszcze powiedzieć, że w 2018 roku na terenie Opolszczyzny został odkryty z powietrza także rondel przez Piotra Wronieckiego w trakcie lotu zakontraktowanego w ramach projektu dla lokalnych archeologów. Obiekt ten jest jeszcze niepublikowany, ale mogę powiedzieć, że na Dolnym Śląsku i w jego okolicach mamy już 6 rondeli, w tym 4 w samym powiecie ząbkowickim, który pod kątem archeologicznym jest jednym z najbardziej bogatym obszarem nie tylko na Dolnym Śląsku, ale i w całej Polsce. Jeśli spojrzymy dalej na południe, to kolejny tego typu obiekt mamy na Śląsku w okolicach Raciborza. To rondel w Pietrowicach Śląskich, który jest oddalony od obiektów spod Ząbkowic Śląskich o około 105 km i około 95 km od obiektu niedaleko Ołomuńca w Czechach. Bardzo często powtarzam, że Dolny Śląsk skrywa jeszcze przed nami wiele tajemnic i całkiem możliwe, że w przyszłości pojawią się kolejne rondele na tych ziemiach, biorąc pod uwagę, że największe skupiska takich obiektów mieszczą się w Austrii, Czechach i na Słowacji. Także jeśli chciałbyś zostać odkrywcą takiego obiektu, to sugeruję, aby skupić większą uwagę na Dolnym Śląsku, bo bardzo możliwe, że jest ich tam jeszcze więcej. Ogólnie chciałbym Wam podziękować za wszystkie wiadomości, które do mnie wysyłacie i jestem pod wrażeniem, jak wiele osób zaangażowało się w poszukiwania. Bardzo cieszy mnie to i zachęcam Was do dalszych poszukiwań, bo jak tak dalej pójdzie, to za chwilę się okaże, że mamy więcej rondeli niż w Czechach. Obiektów najlepiej szukać za pomocą Google Earth Pro, ponieważ mamy tam możliwość wykorzystania opcji zdjęć historycznych, dzięki którym możemy się cofnąć w czasie o kilka lat wstecz i sprawdzić, czy obiekty były widoczne w przeszłości.
Jak to robić? W zakładce Widok klikamy na okienko Zdjęcia historyczne lub możemy to zrobić na pasku narzędzi, klikając na ikonkę z zegarem. Następnie w lewym górnym rogu mamy suwak, który możemy zmieniać daty. Także zachęcam Was do dalszych poszukiwań, a jak już znajdziecie coś, to zapraszam do kontaktu w moich mediach społecznościowych. Linki do mojej strony i grupy na Facebooku znajdziesz w opisie tego filmu. Zachęcam Was także do subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z filmami. A jak podobał Ci się film, to nie zapomnij zostawić komentarza i łapki w górę pod filmem.